Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w zapowiedzi nowej serii, jaka pojawi się na moim kanale. Tak jak mówiłem, jak tylko wrócę, to pojawią się dwie nowe serie, które w większości, znaczy jedna, której na pewno nigdzie nie było, a ta, którą właśnie mam przed wami, to jest taka mieszanina troszkę innych serii. Nie powiem, że jest to zupełnie oryginalny pomysł, bo teraz z czymś takim jest naprawdę ciężko, no ale mam nadzieję, że tak czy inaczej wam się spodoba. Już tłumaczę, o co chodzi. Jak widzicie, teraz są dwa czarne paski, które hop, wypełnijmy. No i teraz pojawiło się coś. Pojawiło się coś. No dobra, no to na czym będzie polegała ta seria, która nazywa się Potyczka? Seria ta będzie polegała na tym, że będę grał z wami wager mecze, czyli tak zwane no, wager mecze. Nie będą to pink slipy, nie będą to wager mecze o karty, będą to wager mecze o coinsy, czyli po prostu gramy o coś, prawda? Gramy o coś, pomyślałem sobie, hej, nie mam dużo coinsów, naprawdę mam obecnie, no jak sami widzicie na górze napis donośny stan konta 100 tysięcy, tyle udało mi się uzbierać i co z nimi mogę zrobić? Mogę naprawdę, no, je postawić, prawda? Uważam, że nie jestem może najgorszy na tym PlayStation, więc może coś uda się ugrać, no a może nie, zobaczymy. Tak czy inaczej, no co będzie dokładnie chodziło? Będę Was zapraszał, w każdym odcinku zostanie zaproszona jedna lub dwie osoby przez Facebooka albo Twittera, jak widzicie na samej górze po lewej stronie jest chcesz zagrać, tam są moje odnośniki do social media, czyli Twitter i Facebook, gdzie będą pojawiały się właśnie zapytania, no i tam właśnie będę szukał mojego przeciwnika. Po wcześniej umówionej kwocie, czy to albo narzucę ja z góry, albo się umówię z przeciwnikiem i jeszcze nie wiem, rozegramy mecz. No i jak tylko uda mi się wygrać, to do kwoty zarobione pojawi się na przykład 20 tysięcy. Jeżeli niestety przegram, to tyle samo doliczy się do straconych, no i stan konta mój albo się zwiększy, albo zmniejszy. No dobra, no ale co z tego? Jeżeli na przykład uda mi się wygrać 100 tysięcy dodatkowe, to co mogę zrobić? No i tutaj pojawia się kolejny cel. Jak widzicie po prawej stronie jest na przykład Neuer. Otóż chodzi o to, żeby tą Bundesligę tak przebudować, żeby naprawdę fajnie ją stworzyć i żeby fajnie wyglądała. Oczywiście będą tu na przykład informy, będą tutaj zawodnicy dużo warci, więc chodzi ogólnie o to, żeby zarobić po prostu na lepszych zawodników. No ale co, Jcob, powiecie, Jcob, okej, zarobisz sobie, weźmiesz drużynę, powiedzmy, że wygrasz więcej meczy i pójdziesz sobie tak prosto? No otóż nie, moi drodzy. Na przykład powiedzmy, że Neuer kosztuje teraz w okolicach 70 tysięcy, chyba coś takiego, no ale też nie jestem pewny, ale załóżmy w ramach tego właśnie filmiku, że jest warty 70 tysięcy. Jeżeli uda mi się zdobyć 70 tysięcy, powiedzmy, że w zarobionych jest 70 tysięcy, mam powiedzmy 170 tysięcy, no i mogę kupić nowego zawodnika do naszej drużyny.
Kupuję go, wydaję 70 tysięcy. No ale czy trafią do mojej drużyny? Tak, jeżeli wygram go właśnie w tym momencie w Pink Slipach. No i czyli za każdym razem jak kupię zawodnika, na przykład takiego Neuera, to będzie odcinek jakby między właśnie tymi wagerami, który będzie pink slipem. Jeżeli uda mi się go wygrać, wtedy mogę go zostawić w swojej drużynie i on już tam zostanie na zawsze. Jeżeli nie, no to niestety Adler zostaje, Neuer, no musimy jeszcze raz na niego zbierać. Tam macie wszystko, bilans, największą wygraną z kim, przeciwko komu, największą przegraną przeciwko komu, także wasze niki, jeżeli tylko wygracie albo przegracie ze mną, będą tam umieszczone. No i tak, to jest chyba z takich głównych zasad, jeżeli co tak mi się przychodzi do głowy. Jeżeli coś oczywiście mi się przypomni, to będę dodał w komentarzu albo w opisie. No ale jest jeszcze jedna kwestia, którą chciałem was bardzo poprosić. Słuchajcie, bo nie wiem, jak grać te mecze, nie wiem, czy wolicie skróty, czy wolicie jakby nagrywam to na żywo. Dla mnie to jest w sumie bez znaczenia za bardzo. Także dam wam na dole ankietę i proszę w ankiecie zaznaczcie, jaką opcję wolicie, czy żebym zrobił obszerne skróty z każdym oczywiście strzałem fajnym, nie tylko z bramkami, tylko ze strzałami, całą jakby narracją po meczu, które wtedy mógłbym na pewno więcej się skupić i jakby byłbym skuteczniejszy, no ale tu też chodzi o zabawę, więc od was to zależy, czy wolicie kamerkę i wolicie po prostu reakcję na żywo. Dobrze, to teraz szybki jeszcze przegląd, czy o wszystkim powiedziałem. Chyba tak, jeżeli coś jest niejasne dla was, oczywiście wam to wytłumaczę. Oczywiście w trakcie serii mam nadzieję, że to się wszystko utrzyma i że nie stracę tego wszystkiego, jednak uda się mi być na plusie, to zobaczymy. Ambicje są, no a jak wyjdzie w praniu, no mówię, wszystko się okaże. To tyle na dzisiaj, mówię, jeżeli macie jakieś pytania, to proszę zadawajcie w komentarzach, ja bardzo chętnie będę wam odpowiadał. No i co, już za niedługo pierwszy odcinek właśnie z serii Potyczka. Dzięki i do usłyszenia kolejnym razem na moim kanale.